Jest taka cierpienia granica, za którą się uśmiech pogodny zaczyna. I mija tak człowiek, już zapomina, o co miał walczyć i po co. W mojej ojczyźnie, do której nie wrócę, jest takie leśne jezioro ogromne. Chmury szerokie, rozdarte, cudowne. Pamiętam, kiedy wzrok za siebie rzucę i płytkich wód szept w jakimś zmroku ciemnym i dno, na którym są trawy cierniste. Mew czarnych krzyk, zachodów zimnych czerwień, cyranek świsty w górze porywisty. Śpi w niebie moim to jezioro cierni. Pochylam się i widzę tam na dnie blask mego życia. I to, co straszy mnie, jest tam. Nim śmierć na wieki moje życie spełni.